Jelito daje znać, że nie odpowiada mu jakiś pewien lek? Możemy coś zaobserwować?
Na pewno w pierwszej kolejności będziemy obserwować takie działanie ze strony przewodu pokarmowego, um, czyli na przykład jakieś nudności, wzdęcia, biegunki, zaparcia. Można to tak określić jako na przykład zmianę w jakości, częstotliwości wypróżnień. Chociaż y, taka, takie zmiany mogą też być sygnałem jakichś poważniejszych chorób, więc warto to jednak sobie gdzieś tam odnotować, zobaczyć, czy to jest przejściowe, czy może długotrwałe.
Mhm.
Um, I kolejne dwie takie, dwa takie aspekty, jeśli chodzi o jelitko, no to jest to nasze połączenie oś jelito-skóra, czyli możemy gdzieś tam obserwować, czy jakieś właśnie wypryski, czy ta skóra jest na przykład nadmiernie przesuszona.
Tak. Mhm.
Także no tutaj myślę, że skóra też daje znać, jak coś tam w jelitkach się źle dzieje.
Tak.
No i oczywiście tutaj to zdrowie takie mm, odpornościowe, ale też takiej odporności na przykład na stres. Swoją drogą takie działanie na budowaniu tej naszej odporności na stresory, takiej indywidualnej, to jest rzecz, którą na pewno <laughs> poleciłabym wszystkim, dla każdego.